Siemanko, z tej strony Pawlosek, witajcie w kolejnym odcinku z Beta Nadzoru. Zobaczymy, czy dzisiaj także uda nam się przyłapać jakiegoś cheatera, bądź też nie. Się zobaczy. Także dzisiaj odcinek bez muzyki. Być może wam się będzie lepiej oceniać też, bo nie słyszycie także tak jak ja. A ktoś tam prosił, więc no, może tak zostawię. Nie wiem, jak się będziecie wadzić o to, no to przywrócę muzykę, a jak nie, to nie. Dobra, więc zobaczmy naszego suspekta. Mapa The Inferno gdzieś w połowie drugiej rundy nam chwyciło suspekta. Aha, okej, to była końcówka pierwszej rundy. Teraz jest dopiero druga runda. A więc terroryści na mapie The Inferno lecą midem. Nasz suspekt leci jako pierwszy. Ta bania była... Nie, to jest... Nie, to chciałem załączyć. A więc szybko przewijmy, bo nasz suspekt ma cheaty. Tak, jeszcze swojego zabił, przeciwników. Przeciwnicy wyszli z tego, co widzę. Przynajmniej niektórzy z nich. Tak, nawet jego kompan próbował go blokować, ale poszedł sobie, więc... <clears throat> Bam, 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 wszystkich zabija. No i będziemy musieli sprawdzić jeszcze jedną sprawę, bo to jest chyba za prosto ocenić. No więc wszyscy antyterroryści wyszli. A więc werdykt jest oczywisty, bez wątpienia, wspomaganie pola widzenia. <clears throat> Do tych dwóch ostatnich nie. Griefing. Nie, dobra, griefing niech też będzie. Bo swojego tam zabił. Potem zaczął skakać na respie, no ale już nie było przeciwników, no ale jest też griefing. Wspomagania spoza gry raczej nie było, tak więc przesyłamy werdykt i zaraz się zobaczymy na kolejnej sprawie. Dobra, więc powracamy z kolejną sprawą. Tamten oczywiście cheatował, było to widać od razu. Miał zarówno aima, jak i WH, z tego co widziałem. W sumie ten aim był taki sobie, ale był no jednak. Na pewno było wspomaganie celowania. Dobra, więc mamy mapę The Mirage. Runda siódma już. Nasz suspekt jest w CT. A ten przedni ma fajnego M4A4, Bullet Rain. Dobra, więc zobaczmy, co nasi robią. Co nasz głównie robi, dlatego że głównie skupiamy się na suspekcie tylko. Terroryści chodzą na midzie, reszta wbija na B. Nie, na razie stoją.
Nie trafił. Mógł poczekać, on strasznie prędko jakoś wali. Nie, coś tu jest. Coś tu było nie tak. Coś mi się tu nie podobało, dlatego że on wiedział, gdzie wszyscy są, ale i tak strzela w każdego za prędko. Ale zobaczymy, no mógł po prostu nie mieć farta i nie trafiać. Znowu nie trafił. No, coś tu... Nie, on chyba wiedział, że są dwóch. Kolejny. Tak. To jeszcze szło zabić, ale tutaj przy łączniku, gdy wiedział, że są dwóch, to patrzył się, który prędzej wyjdzie. I to było podejrzane. No ale dają nam 8 rund, a nie tylko jedną do sprawdzenia. No strzel mu w tę rączkę, to bym już wiedział i bym od razu wyłączył demko. On po nóżkach dostał. A niestety padł. A więc nie wiem, WH, Aima na pewno nie ma, Griffing na razie nie. Wspomaganie spoza gry nie, no to zostaje nam tylko do obalenia wallhack. Albo też do potwierdzenia. Coś szybko strzela strasznie, wiecie? No właśnie. Coś mi się zdaje, że ma wallhacka jednak. No strasznie szybko strzela on. Nawet nie wiedział, że wyjdzie trzeci, ale już się na niego patrzył, gdy wyjdzie. Niestety strzelił za prędko. Tak. Zobaczmy, czy jeszcze gdzieś się nam pokaże. O! Nie no, to jest akurat oczywiste WH. O, no i nawet wie, gdzie i wyjdzie, no. The Suspect zabił wszystkich członków przeciwnej drużyny. Mając wallhacka. Zobaczymy jeszcze do końca, czy coś jeszcze może się ujawni. Nie, no seryjnie. Jak już bierzesz wallhacka, to naucz się go używać.
No i oczywiście, no nasi to wygrają, znaczy nasi, no antyterroryści. Nasz suspekt ma 19 na 8. I tak dobrze ma dwie asysty. Nie, no to tak badziewny ten 2H. Znaczy badziewna osoba, która tam stoi za nim. Można tak powiedzieć. Dlatego, że pomimo tego, że ma WH, to... No i tak słabo gra, nie umie w ogóle trafić. Cały czas ma awa i cały czas chodzi na ten mid i cały czas pada, nie? Teraz się zdecydował, że jednak nie pójdzie. Być może dlatego, że nikogo nie ma na midzie. I przymierzy sobie w apartamenty, zabije go, teraz przymierzy sobie na wejście. Nie wiem, jak się to w sumie nazywa nawet. Do niepoznaki tam sobie pomierzy gdzieś. No i trzech terrorystów wchodzi na mida. Ciekawe, skąd on wie, że pójdą mu z lewej strony. No, jestem ciekaw. Nawet chyba pominął tego, który idzie za żelkami, bo idzie przez spawnę idzie do nich. Na bombsite A. No i ładnie go zabił. No jeszcze drugi mu wyjdzie. Tak, i teraz się cofnie. 180 stopni do tyłu. Tak, jeszcze jeden, oczywiście. Tak więc, no cóż, tutaj mogę stwierdzić, że wspomagania celowania nie ma, wspomagania spoza gry nie ma, griefingu też nie ma, ale jednak wspomaganie pola widzenia było. Tak więc mój werdykt jest następujący. Brak wspomagania celowania, oczywiste wspomaganie pola widzenia, a i reszta niewystarczające dowody. Przesyłamy werdykt, a ja wam dziękuję za uwagę. Dlaczego mam tutaj jednego aż znajomego? Nie wiem. Tak więc ja wam dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnego odcinku Bety Nadzoru. Na razie.